Witam z tej strony Mariusz. Jak Mariusz widzowie, to kolejny odcinek z Roblox. Zapraszam was do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. Dzisiejszą królem z Robloxa jest tutaj nazwę masę Hypershot, czy coś tam się zbie. No i zobaczymy, o co w tym chodzi. O co w tym chodzi? Nie wiem, o co w tym chodzi, widzowie. Za głos. O co w tym chodzi? O, zgon! Nie, widzowie, nawet całkiem, całkiem ta gra. Nawet mi się podoba. Zabij mnie, czy następna rundka. Nie, nawet fajna gra, widzowie. Kurde, tylko ta muzyka jest niepotrzebna. Nie wiem, jak to wyłączyć muzykę. No to bez kurde, bez głosu to jest niedobrze. Widzowie, nie wiem, co to za gra. A jeśli powiem, widzowie, podoba mi się. Nie mi spać, kurde. O kurde, zabij mnie. Kurde, mogłem tu wyłączyć tylko. Dobra, to musi iść. O, teraz może być. Nie, widzowie, fajna gra, podoba mi się. Już 15 zabiłem. O kurde, z tyłu mnie zdjął. Dobra, gramy dalej tam. Jestem z koksem. Ja już mam na nich ten. Kurde, zabił mnie. Kurde, już mi osi pole od tego grana. Broń mogę jakoś kupić lepszą? Nie. Dobra. Widzowie, nawet fajne, fajne. Podoba mi się. Ja się tam do prądu lepiej się grało.
Co ja taki dobry? 24 zabiłem już. Wow. Żeby tak w rap lepiej grał. Jak tutaj. Rap tak jakbym dobrze grał. Kurde, widzowie. Muszę kolegę zaprosić do tej gry, ale to już. Nie dzisiaj, bo on już śpi. Ja też muszę iść zaraz spać, bo to roboty trzeba wstać rano. Wszystko za Robuxy, ach tam. Kurde, zabił mnie dziad. Kurde, widzowie, tak się... Nie, nawet fajne to jest, a ja muszę kończyć grać. Widzowie, kurde, ciekawa gra. A nikt mnie tu nie mogę się kampić tutaj. Co, jestem sam? Jestem najlepszy, kurde. 40 osób już pobijałem. O kurde, zabił mnie dziad. 42 osoby zabiłem. Co jest? 10 razy, 8 razy zginęłem. Kurde, jeszcze masz stany grane i trzeba iść, kończyć. O co w tym chodzi? Dobra, ostatnia rundka i koniec grana. Nie ma się wejść do. Kurde. Kurde, zaraz to przegram, jestem sam, nie pomoże mi ktoś. Kurde, jak ja mam się uleczyć? Mam słabą broń. Sam jestem, nie mam szans. Kurde, jak ja mam teraz? Ja nie mam amunicji. Dobra, jak mogę amunicję zdobyć? Ani sklepu, ani nic. Zabiłem z noża. A amunicji... O, musiałem się... Kurczę, amunicji nie mam, widzowie. Jak to się amunicję kupuje w tej grze? Kurczę, amunicji nie mam. O, zabiły mnie. Kurczę, widzowie, ciekawe, a ja muszę iść spać. Szkoda robuxów. Dobra, ostatni kończymy.
Kurczę, zdjął. Śpi już?
Położył się.
Kurwa, musi iść spać. Fajna kraje, musi iść spać. Kurczę, nie zdążyłem. A teraz fajny się gra. No, ostatni raz gram i kończę tą grę, bo... Kurde, ciekawa gra, ale kurczę, widzowie musieli spać. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i się widzimy już w kolejnym odcinku niebawem. Siemano, czyli za 2 dni. Na